Za późno dałam nogę. Rączka do przodu. Weronika, ręka. Trzymaj tą rękę poprawnie.
Czemu on tak nierówno jedzie, ten koń?
A, no bo wie pan, tu jest nierówno. Ślisko jest, no ona tak idzie, żeby się nie wywalić.
Aha.
Poza tym jest twardo, te konie chodzą tak, wie pan.
Ta. Może za bardzo, żeby tego konia tak nie męczyć. Bo widzę, że on się strasznie boi.
Szerzej rączka, Weronika, szerzej rączka. Nie, nie, Weronika, przejścia spokojne, tak? Pamiętaj, że jest bardzo ślisko i twardo. Nie na siebie, bardziej do konia, spluć wodę. Wera, kieruj koniem. Kieruj, nie jeździ tak byle gdzie. Ostrożnie, Wera. Nie takie gwałtowne zakręty. Równo, Weronika, myśl troszkę na tym koniu. Przejście na drugą nogę. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Do stępa, do stępa. Prrr. Do stępa.